Witam Was bardzo serdecznie. Mamy dla Was kolejną propozycję, żeby Was trochę zainspirować i przygotować do świąt, żeby było przyjemniej. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać takie krasnale. Dobrze by było przejrzeć swoją garderobę, zobaczyć, co tam macie za ubrania, które już nie nosicie. Może to być jakiś sweterek, który wykorzystacie. Może być jakiś szaliczek, z kurtki, mogą to być sztuczne futerka, które wykorzystacie. No i różnego rodzaju inne jakieś obrusiki świąteczne. To na pewno wszystko nam się przyda. Musicie się zastanowić też, jaki byście chcieli, żeby to był kolor. I wtedy przystępujemy do pracy. Na pewno do wypchania takiego skrzata potrzebna nam będzie włóknina, taka wata. Może być z jakichś poduszek starych, może być z metra zakupiona w sklepie. Dodatkowo klej na gorąco, jakieś narzędzia do przecięcia materiału, do szpikulec taki ja sobie zrobiłam, żeby też łatwiej było w środku wypełniać tą wełną. Nożyczki, grzebień, żeby wyczesać brodę, igła i nitka, rolka do ubrań i jakieś takie drobne akcesoria dekoracyjne, którymi później wykończymy naszego krasnala. Z większego paska materiału, najlepiej jakiegoś ciemnego, jednolitego, wycinamy sobie, jak złożymy sobie materiał na pół, wycinamy sobie taki trójkąt, z którego będziemy mieli korpus i dół taki owal, żebyśmy mogli ładnie tutaj zszyć i później wypełnić naszą watą korpus krasnala. Wycinamy też z materiału, ja tu mam akurat czerwony polar, czapkę, też w kształcie trójkąta. Mniej więcej patrzymy tu, jaka jest odległość, żeby nam to później pasowało. Wycinamy trójkąt, który później zszywamy. Także mamy korpus i czapkę, nóżki i rączki. Dwa paski, nie za szerokie materiału, które sobie wycinamy. Dłuższe oczywiście nóżki, węższe, krótsze rączki. Do tego Łapki, rękawiczki takie, które zszyjemy. Oczywiście one muszą być węższe, bo jak zszyjemy ten materiał, to wiadomo, że rączka jest mniejsza, prawda? Żeby nam to pasowało. Tak samo nóżki. Po zszyciu one będą węższe. Ja mam tutaj oczywiście po dwie nóżki, dwie nóżki i dwie rączki. I tak samo buciki. Sobie wycinamy kształt. Możecie oczywiście sobie większe wyciąć, bądź mniejsze, bardziej zaokrąglone, bądź mniej, bardziej podłużne, w zależności od Waszych upodobań tak naprawdę. Jeszcze tu widzicie, mam taki cielisty materiał, z którego wycinam owal i jest to nasz nos. Oczywiście musimy cały przefastrygować, żeby później ściągnąć tą nitkę i też w późniejszym etapie pokażę Wam, jak zrobić z tego nosek. Zszywamy poszczególne elementy. Możemy zrobić to ręcznie bądź maszynowo. Przystępujemy do szycia. Zszyte poszczególne elementy odwracamy na prawą stronę, wywijamy wszystkie. Nasz korpus. Wypychamy jego włókniną, naszą watą. Już mamy tutaj przygotowany korpus wypchany, nóżki, buciki. Tu jeszcze zaraz łapkę dorobimy i nosek przygotujemy jeszcze. No może trochę za dużo. Akurat taki duży jest nam niepotrzebny. I teraz przystępujemy do klejenia poszczególnych elementów. Tu mamy naszą rączkę i łapkę. Musicie uważać, bo klej jest gorący, żeby się nie poparzyć. Ja właśnie tutaj, żeby sobie przytrzymać, wykorzystuję zrobiony ten przyrząd na szpikulec. Tutaj nasze rączki, nóżki możemy podkleić futerkiem, będzie lepiej to wyglądało. Ja już mam tutaj pocięte, przygotowane, takie krótkie.
Przeklejamy brodę. Gdybyście chcieli sobie zrobić krasnala z warkoczykami, to można po prostu z metra watę sobie uciąć kawałek, pokroić ją, pociąć ją na drobne elementy. Składamy teraz sobie. Możemy sobie po prostu przyczepić do krzesełka i zrobić warkocz. W ten sam sposób robimy drugi i możemy już przykleić. Związujemy jakąś tasiemką czy sznureczkiem.
I nasze warkocze. I nasze warkocze już są właściwie gotowe. Krasnal nasz już prawie gotowy. Doklejamy jeszcze element dekoracyjny i życzę wesołych świąt.